No i po pinku dokładnie za dwadzieścia osiem minut godzina ósma.
A z nami jest Bogna na pierwszy ogień w naszym nowym konkursie. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry.
A ja już wiem, co Bogna znalazła pod poduszką.
Co znalazłaś, Bogna?
No, czekoladę.
Dużą, pyszną czekoladę na zimę, żeby była energia z samego rana.
Czekoladę. A, jak miło.
No to słuchaj.
Bogno kochana, na czym kolega, po, polega nasz konkurs? My się będziemy nawigować po mapie naszych prezentów.
Przy każdym prezencie możesz się zatrzymać, prezent sobie wziąć i wtedy nie jedziemy dalej, ale możesz też ryzykować, jadąc do samego końca.
Dobrze.
Naszego albo tej mapy. Dobrze?
Mhm, jasne.
No, no to uwaga, uwaga, odpalamy babcię Zygmunta, bo ona będzie nawigować.
No to...
Okej.
Jedź prosto.
No, no to jedziemy.
No prosto, wiesz, w którą stronę to jest prosto.
Jasne.
Uwaga.
Mijasz blender.
Mijasz blender.
I co ty na blender?
Okej. I jadę dalej.
Jedziemy dalej w takim razie.
Jedziemy dalej, no to uwaga.
Za dwieście metrów skręć w prawo, poczekajcie.
No wiesz... O.
No, poczekamy. Halo? O, przepraszamy, babcia Zygmunta musiała odebrać telefon.
To nie szkodzi, babcia Zygmunta, jak słychać, przechodzi jakąś mutację.
Jedziemy, Bogna, dalej, uwaga.
Mijasz rzutki elektryczne.
O proszę, rzutki.
Rzutki elektryczne. To jest dobra sprawa.
Jedziemy dalej.
Ja chciałam cię przekonać do tego.
Jedziemy, no, no to...
Jedziemy dalej, no dobra.
<laughs> Słabo reklamujesz, słabo.
Uwaga.
Na skrzyżowaniu skręć w lewo.
Która to lewa ręka? Podnieś do góry. O, dobrze, dobrze, dobrze.
Bardzo ładnie, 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 ładnie.
O matko, dzięki Bogu dotarłeś do celu.
O, ma.
Mijasz masażer do stóp.
O, przy celu minęliśmy masaż, masażer do stóp!
No, masażer do stóp, Bogna.
No to masażer.
Masażer to jest twoja nagroda, brawo!
Dzięki.
Także możesz, zajadając się czekoladą, masować się.
Tak, głosować stopy.
Nie, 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 kochana, nawet nie, nie masować się, tylko masażer będzie masował cię.
Masażer.
Tak.
<laughs> Jak masażer ma na imię?
Tak. No, masażer ma na imię.
Dzięki, dzięki.
No, jak masażer ma na imię, to powiemy później.
Pozdrawiam wszystkich, całe radio.
Pozdrawiamy gorąco i miłego dnia życzymy. Trzymaj się ciepło.
Miłego dnia również. Dziękuję.
Maksymalną jazdę w kierunku nagród napędza sponsor, producent nawigacji samochodowej TomTom.